dwudziestego drugiego lipca czterdziestego czwartego roku była sobota, proszę pani, i wymarsz. Pali się krematorium, palą się tam inne baraki, to owo, ale najważniejsze, że szosą z Chełma waliły tłumy armii niemieckiej. Nie takim ordynku jak to zwykle, tylko już w pewnej panice, proszę pani. I nas naturalnie popędzono również tą samą drogą, ale nie wolno nam było pójść drogą, tylko rowami obok tego. I rowami prze, prze, przemieściliśmy, ja nie wiem, tam ulicą Długą, gdzieś już teraz nie pamiętam jak, w każdym razie przeszliśmy tak na bród, to zdaje się Bystrzyca, nie? Przez Bystrzycę, bo po moście nam nie pozwolili pójść, Bystrzycy. No i tam, proszę pani, potem piechotą do Kraśnika. Padał cały dzień deszcz. Deszcz okropny, tak, że przesiąkliśmy całkowicie. Koc, który dostałem, proszę pani, i chleb. No więc najpierw koc rzuciłem, proszę pani, bo nasiąkł wodą tak, że był ciężki, że nie sposób było dźwigać. Rzuciłem koc. Wreszcie po kilkunastu kilometrach, kiedy już zmęczony byłem, rzuciłem nawet chleb, proszę pani, co więźniowi, więzień nie, nie, nigdy nie zrobiłby tego. Nigdy. Jeszcze dzisiaj mam y, takie, y, taki zwyczaj, że chleba nie wyrzucę, proszę pani, bo chleb to był zbawienie, proszę pani. A zrzuciłem ten chleb, bo wiedziałem, że będę, kiedy będę dźwigał chleb, bo to bochen był, a nasiąkł, nasiąknął wodą, no więc on był ciężki i mowy nie było o tym, żeby dać radę. Bo Niemcy, którzy to, tu strzegli nas, a szczególnie ci kałmucy, jak myśmy mówili, którzy ko, kozacy, jak nie, w każdym razie skośno oczy, zastrzelili każdego, kto zostawał w tyle. Tak, psy i strzelaniem po, po drodze, proszę pani, wykończało. Także nie sposób było zostać w tyle i to groziło śmiercią. Więc dlatego rozumie pani, że mówię, lepiej zrezygnować z chleba, niż powiedzmy sobie zmęczyć się tak dalece, by zostać.
I w Kraśniku was załadowali?
W Kraśniku, o nie, w Kraśniku umieścili nas w cegielni, proszę pani, na takim, na, tam gdzie na górze. I proszę pani, no tam było przynajmniej ciepło.
Potem to... Ale proszę pani, rozeszła się w Cichce wiadomość, że chcą zlikwidować całą tę grupę przez, przez zapalenie tej cegielni i rzucenie, a najpierw rzucenie, obrzucenie granatami tego. Tylko przestraszyli się podobno partyzantów, bo tam już grasowały grupy partyzanckie i Niemcy przestraszeni zlikwidowali wszystko na dzień, następny dzień do Ćmielowa piechotą. Po drodze rozstrzelali grupę więźniarek Żyd, Żydówek. Jeszcze, proszę pani, wyobraź sobie, ucieczce jeszcze tak. W Ćmielowie załadowali nas na wagony. Na wagony, zwykłe platformy. I wagonami tymi dotarliśmy do Oświęcimia.